Warsaw Caravaning Festival to impreza plenerowa. Wydawałoby się, że nie można takiej imprezy stworzyć. W tym roku Międzynarodowym Targom Poznańskim udało się taką fajną imprezę stworzyć pod gołym niebem. Jest tu mnóstwo różnej maści kamperów, ale i są przyczepy kempingowe. Znaleźliśmy jeden rodzynek taki przyczepowy, o którym zaraz Wam opowie Piotr z firmy PRO CAMP. Słuchajcie, nie uwierzycie, ile ten pojazd za nami, ile ta przyczepa kosztuje. pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Można by było za to kupić dobrego kampera. Piotr, a co my za tą cenę tutaj dostajemy?
Śmiem zaryzykować, że no, dostaniemy najbardziej zaawansowaną przyczepę w Europie i dużo ryzykować nie będę, bo w tej przyczepie producent Tabbert yy, zastosował najbardziej praktyczne i najbardziej zaawansowane rozwiązania.
Tak.
Zaczynamy od yy, automatycznych, pneumatycznych nóg wsporczych. Podjeżdżamy na miejsce.
Zobacz, nawet możemy zobaczyć, jak ona tutaj, tutaj stoi, że dało się na takim pochyle ją wy-, wypoziomować.
Dało się ją tak ustawić, wypoziomować, tak żeby w środku było fajnie, komfortowo, bardzo elegancko. Dzieje się to automatycznie. Za pomocą przycisków system rozpoznaje położenie przyczepy i oczywiście wprowadza korekty na każdą z czterech, z czterech nóg wsporczych. Tak, działa to, działa to bardzo, bardzo sprytnie. Znamy te rozwiązania, możemy przyczepy doposażać w automatyczne, pneumatyczne nogi wsporcze, ale tutaj jest już, jest już to na gotowo.
Tak jakby w standardzie. Ale ta przyczepa wyróżnia się czymś jeszcze. Zobacz, zobaczmy, zobaczmy, co to jest.
Oczywiście, przede wszystkim no, Tabbert Cellini siedemset pięćdziesiąt H T D z wysuwanym bokiem, ze slide-outem. Powiększamy yy, bardzo znacząco przestrzeń. To myślę, że w środku będzie yy, lepiej, lepiej widać. Slajd wysuwa się automatycznie za pomocą przycisku na zewnątrz. Yy, na zewnątrz mamy również markizę, tak żeby ten slajd yy, zabezpieczyć.
Ile ma długości ta przyczepa, powiedz?
Przyczepa ma dziesięć metrów.
dziesięć metrów. No i dodatkowo co najmniej o, o pół metra poszerzamy ją, nie? Na, na bardzo długim, na bardzo długim odcinku.
Poszerzamy kuchnia, wtedy wyjeżdża nam kuchnia, wyjeżdża nam też część sypialna, czyli te ważne, ważne aspekty.
Rzucają się mowery od razu, nie?
Dodatkowo tak, rzucają się w oczy mowery, cztery silniki potrafią tak. tą przyczepę obrócić w jednym miejscu dookoła, także ustawienie jej tutaj, czy podjechanie do jakiegoś wybranego miejsca nie sprawia żadnego, żadnego problemu. Przyczepa jedzie bardzo intuicyjnie do przodu, do tyłu, obraca się, obraca się, obraca się w miejscu.
Dobrze, powiedz mi zbiorniki na wodę, bo duża przyczepa, na ile to jest osób w ogóle przeznaczona ta przyczepa?
Tak duża przyczepa, tak bardzo zaawansowana przyczepa jest przeznaczona dla dwóch osób.
Tak. Dla dwóch osób, ale to już jest tak.
To jest naprawdę przyczepa dwu, dwuosobowa, komfortowa, no bardzo reprezentacyjna. No tutaj się możemy...
No to, to już jest ta najwyższa, to już ta, chyba ta najwyższa półka, nie?
Dużo nie zaryzykowałem, mówiąc, że najbardziej zaawansowana Przyczepa, jaką, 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 jaka istnieje w Europie.
Mhm. Dobrze. No właśnie, bo amerykańskie przyczepy już mają wysuwane sloty, są też tak duże, ale na rynku europejskim to było rzadko, rzadko spotykane i Knaus Tabbert tak naprawdę, Cellini to jest, to jest ta najwyższa półka, która, która zawsze wzbudza takie duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o, o cenę, no i jakość wykonania, nie?
Oczywiście. Oczywiście.
Bo to za tym, za tym idzie jakość wykonania.
Ale nie tylko, właśnie to chciałem powiedzieć, nie tylko wyposażenie, wyposażenie seryjne, wyposażenie dodatkowe, e, ale też jakość, jakość komponentów zastosowanych w tej, w tej przyczepie, estetyka, e, precyzja wykonania i smak.
Aha. Dobrze, to co?
To dla, przyczepa przeznaczona dla konesera, jednak designu i, i, i fajnych, ładnych rzeczy.
To idziemy posmakować się w środku.
Chodźmy do środka. Zapraszam.
No, weszliśmy do kawalerki, ekskluzywnej kawalerki.
Myślę, że kawalerka mało powiedziane, ale dobra.
Mało powiedziane, piękny salon.
Eee, zaczynajmy. Proszę zwrócić uwagę, bo to jest, e, to się, to się zmieniło e, ostatnio w tym e, modelu, na jakość frontów. One wręcz są drewniane. To nie jest lite drewno, ale faktura, struktura i jakość tych materiałów jest po prostu nie, nie, nie do podrobienia.
Ale efekt taki daje, no. Tak. Mhm.
E, w tej przyczepie mamy i słyszymy system nagłośnieniowy w całej przyczepie, który się składa z radia, wzmacniacza, dodatkowego subwoofera, tak żeby jakość dźwięku też była fajna.
Mhm.
Jeżeli zechcesz usiąść razem ze mną, możesz namierzyć pod siedziskiem przyciski. Przyciski służą do tego, żeby pompować, tak, z twojej prawej strony, żeby napompować kompresorem e,
O, aha, jest. Jest, jest. Aha.
siedzenie. Możemy sobie to wyregulować, twardość, miękkość e, powierzchni, na której, na której siedzimy.
No tak, tak, tak. Czuć, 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 czuć.
Więc jak już siedzimy, to siedzimy.
No. Nie, dopasować, po prostu do, dopasować lędźwie to rzeczywiście to jest.
Jak widać, e, miejsce na wino, miejsce na szampana.
A, i to można normalnie potraktować.
E, to można oczywiście, jeżeli jest nas e, troszeczkę więcej osób, to możemy to funkcjonować w ten sposób.
Tak.
Winko jak najbardziej pasuje do, e, do tego, do tej, do tej, do tej klasy przyczepy.
Do tej klasy, do tej klasy, no.
E, ważna sprawa, e, oświetlenie. Zasłoniłem wszystkie, wszystkie okna, żebyście mogli zobaczyć, jak ona jest e, zaprojektowana pod względem e, estetyki e, światła. Światło jest bardzo ważną sprawą w ogóle w designie, bo e, mam wrażenie, no, ona jest po prostu odprężająca. Nie ma centralnych świateł, tylko są delikatne e, światła, ale też, ale z drugiej strony rozproszone ambienty L E D owe światła.
Mhm. Ro, rozproszone światło, tak.
Na wyposażenie mamy, no właśnie, rozłożyliśmy slajda. Kuchnia z tej pozycji e, wyjechała nam do przodu.
Mhm.
Zwróćcie uwagę, wielki blat.
No właśnie, gdzie tutaj jest kuchnia?
Nie podjęliśmy za klienta tej decyzji, czy woli wersję ze zlewem, z kuchnią, z kuchenką, czy bez.
<laughs> Tak.
Więc zrobiliśmy bez.
A.
Bo wyobrazić sobie można klienta, potrzeby klienta, że wcale nie będzie tutaj chciał gotować. A będzie chciał mieć po prostu duży, duży blat, a na przykład będzie ustawił przyczepę stacjonarnie, z, przeciąg- z Izabelą na zewnątrz.
Tak.
I jeśli chciałby gotować, będzie gotował na zewnątrz.
Dokładnie.
No, pomóc mu w tym może kuchenka, która już tutaj jest, a jeżeli zrobimy, jeżeli klient będzie chciał gotować, spoko, nie ma sprawy.
A, dopas dopasuj, dopasujecie to tak jakby kuchnię do jego potrzeb, tak?
Możemy, możemy, możemy zrobić Możemy zrobić kuchnię, odtworzyć ją tak na tą, na tą wersję po prostu z, z możliwością gotowania. I jak rzeczywiście klient będzie, będzie chciał, taką możliwość będzie, taką możliwość po prostu dostanie.
Powiem tak, bardzo ciekawe podejście, bo rzeczywiście ci klienci tacy ekskluzywni, oni, oni się chcą zawsze czymś wyróżnić, i, ale i mają takie swoje indywidualne potrzeby, nie?
Hmm?
To dajecie jeszcze na etapie, jak ta przyczepa stoi na waszym placu, tak. Jeszcze dajecie możliwość tak jakby dopasowania niektórych elementów do, do potrzeb kupującego.
Oczywiście te kluczowe, ważne, jak najbardziej tak.
Tak.
Zobaczcie yy, powierzchnię, pojemność, ilość, ilość szafki.
Ol, olbrzymi mebel, olbrzymi mebel.
Ta przyczepa jest pełna, pełna szafek, drobnych, mniejszych, większych, e, pojemnych, wysuwanych z, oczywiście z funkcją soft close. Jak zajrzymy dalej, to zobaczymy e, e, radiatory, kaloryfery ogrzewania ALDE, bo ta przyczepa jest wyposażona w, w ogrzewanie e, ALDE. E, To, że one tam są, to nie przypadek, bo przyczepa musi się komfortowo, czyli równomiernie nagrzewać. O to oczywiście producent zadbał, zadbał dobrze. No oczywiście szafki głębokie, przepastne, przepastne szafki w kuchni.
Tak, głębokie, bardzo głębokie, bardzo głębokie szafki, tak.
O, tutaj właśnie były elementy tego wyposażenia kuchni. Dalej, małe szafki. Jeszcze jedna.
No właśnie tutaj też chciałem...
Duża, duża szafa. Eee, Duża szafa numer jeden.
Naprawdę, naprawdę dużo, naprawdę dużo.
Szafa jeszcze większa, num numer dwa.
A, tutaj jeszcze.
No, jak widać, jak widać, tak, mamy, mamy targi, musimy, e, musimy mieć tutaj też e, swoje rzeczy.
Oczywiście targi, mamy, mamy targi. No.
Fajna lodówka, najnowszy model Dometica. Jak ją włączę, to ona jeszcze się e, powinna ładnie podświetlić. Otwierana w jedną stronę. Znamy oczywiście z innych modeli, ale fajnie, że, że ten model jest tutaj w tej przyczepie, jest osobne zamrożenie.
Dokładnie. Teraz tak, byliśmy w części kuchennej, byliśmy w salonie, części dziennej, ale i możemy oddzielić się, jeżeli na przykład żona jest zmęczona bądź chce poczytać, a do nas przyjdą znajomi, możemy sobie tam usiąść ze znajomymi, a tutaj jedna osoba może sobie już wypoczywać, tak?
Tak, możemy podzielić na strefy tą przyczepę.
A jak już rzeczywiście chcemy yy, poczytać, chcemy i spać,
No, dokładnie.
Za dziewięć minut będzie czternasta, to Radio Z.
to tutaj mamy możliwość tego łóżka rozłożenia.
Co za wieczór, co za noc. Pierwszy raz od pięciu lat awansowaliśmy do finału Eurowizji i mamy dwunaste miejsce, całkiem niezłe i przede wszystkim
Albo możliwość po prostu wypoczynku.
Czyli tak, czyli w
przepiękne wykonanie
Z wygodnym oparciem na
kilku, w kilku
piosenki River
głowę.
pozycjach właśnie możemy sobie dopasować do, do swojej tam o, obecnej potrzeby.
przez Krystiana Hoffmana. Kto nie słyszał, to proszę bardzo.
Dokładnie. I z tego miejsca też możemy regulować e, natężenie, włączanie, wyłączanie, e, wyłączanie świateł, ale włączmy je.
To nie jest skrót, to nie jest nagrane, to jest na żywo.
No i jak już leżymy, chcemy zobaczyć, co, co słychać na świecie,
Teraz łączymy się właśnie z Piotrem Pascalem
A, telewizor nam wychodzi.
e, włączamy telewizor. Telewizor oczywiście w Cellini nie może e, normalnie stać, on musi normalnie jeździć, więc jest do tego przycisk e, i przyciskiem e, wysuwamy, wysuwamy telewizor.
Tak, tak, tak. Normalnie stać. <laughs> Tak.
I teraz zapraszam, zapraszam.
Dobrze, no to teraz ojejku.
Chciałem powiedzieć do łazienki, ale jest to, to jest pokój do po, salonu łazienkowego bądź pokoju kąpielowego.
Nie, do salonu łazienkowego. Tak, dokładnie.
Jesteśmy we dwie osoby, kamerzysta też się zmieści. Yy, duży prysznic, pełnowymiarowy.
Tutaj też trzeba zwrócić uwagę oczywiście kaloryfery ALDE. Jeżeli cały system ALDE, to i kaloryfery muszą być.
Mhm.
Toaleta obrotowa oczywiście.
Mm, toaleta chemiczna.
Także ten, to jest toaleta chemiczna. No i dużo tej, dużo tej przestrzeni, czy nie musimy się gnieść.
I szafki, i znowu kolejne szafki, kolejne szafki na ręczniki, na rzeczy osobiste z jednej strony, szafki um, z drugiej strony.
Tak. A, no, tak.
Można naprawdę um, doskonale się zorganizować w tej przyczepie.
Piotrze, to jeszcze powiedzmy, jak jest z dostępnością tej przyczepy, ponieważ takiego rodzynka to długo, długo szukać na rynku.
Ta przyczepa jest dostępna. Można ją mieć, można ją mieć yy, nawet dziś.
Czy można już tutaj na tych targach ją zamówić i
Zapraszam, oczywiście mamy jeszcze, mamy jeszcze chwilkę, jest, można się nią e, nacieszyć tutaj na, na naszej imprezie, e, ale oczywiście jest dostępna, jest jedna, jedyna taka sztuka.
jak, jak was znaleźć, powiedz jeszcze?
E, firma PRO CAMP mieści się we Wrocławiu, na ulicy Krotoszyńskiej. E, <laughs> Znajdziecie nas telefonicznie, oczywiście knaus kropka p l to jest nasza strona internetowa, ale dzwońcie, to trzeba, to się przez stronę nie załatwi formularzem.
Dokładnie strona internetowa.
Trzeba pogadać, trzeba porozmawiać. Na pewno trzeba się spotkać w tej przyczepie. Zrobiliśmy szybki, szybki przebieg przez tę przyczepę, ale w te smaczki, w te szczegóły trzeba się zagłębić.
Tak, tak.
Trzeba, trzeba jeszcze pogadać o wyposażeniu, o klimie, o, o, o ilości i wyposażenia.
Trzeba tego...
Pogadajmy, nie ma problemu.
Mhm. A zatem zapraszamy do firmy PRO CAMP. Piotr z pewnością zaczaruje was i pomoże posmakować ten piękny pojazd. Dziękujemy, Piotrze, bardzo.
Dziękuję bardzo.